You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick.
Witajcie ponownie. Ten odcinek naszej maturki motywatorki ja dedykuję naszej Wici. Wika, dla Ciebie takie słówko. Kiedy wydaje się, że cały świat jest przeciwko Tobie, pamiętaj, że samolot startuje pod wiatr. Słowa być może bardzo proste, być może wręcz oczywiste. Ale właśnie, wtedy, kiedy, kiedy mamy takie sytuacje, że naprawdę się wydaje, że po prostu no już wszystko się jakby sprzysięgło przeciwko nam. I rzeczywiście może nawet obiektywnie w jakimś sensie tak jest. Być może są takie trudności, takie przeszkody. Mogą to być na przykład właśnie kwestie zdrowotne, na które po prostu nie mamy wpływu i które bardzo jakby utrudniają nam takie normalne funkcjonowanie. Warto właśnie pamiętać chyba o takiej zupełnie oczywistej prawdzie. Samolot startuje pod wiatr, czyli jakby e, musi być pewne, pewne, jakby pewne zmaganie, musi być pewien trud włożony w to, żeby, żeby wystartować jakby do czegoś dobrego. I, i, i sam ten trud, sam, on sam w sobie nie musi być zły, nawet jeśli jest, no jest trudem, czyli niesie ze sobą no jakiś ciężar. Ale może być tak, że on jest wręcz pomocny do tego, żeby wystartować do jakiegoś dobra. Także tego Ci, Wicia, życzę, o tym pamiętaj. No i Wam, wszyscy kochani maturzyści, powodzenia.
Your sidekick, 'cause I watch T V, I see how life is, and it's not easy.